Witam na kanale Ograć Bukmachera. Na wstępie chciałbym przedstawić partnera kanału Forbet Zakłady Bukmacherskie. Rejestrując się z kodem FORBETVIP otrzymamy bonus od pierwszej wpłaty do dwóch i pół tysięcy złotych. Link będzie w komentarzu pod filmem. Możliwy jest także zakład bez ryzyka do dwustu złotych. Macie także szansę gry bez podatku przez pierwsze czternaście dni. Także kto nie ma konta, może zarejestrować się i skorzystać z promocji. W weekendy będą kupony i konkursy ze strony naszego partnera, a teraz przechodzę do mojego kuponu. Witam na kanale Ograć Bukmachera. No niestety wczorajszy kupon był jakiś pechowy. Nie wszedł jeden typ. Inter z Atalantą. Dlaczego tam nie padła bramka druga? Nie wiem. Padła tylko jedna. Kompletny beznadziejny mecz. Jak na dwie najlepsze ofensywy we Włoszech. No szkoda, jak mówiłem, w Hiszpanii zawsze dwie bramki padają, no padło aż pięć. No trudno, no w Anglii też dwie padły, także no szkoda. Dzisiaj gramy kupon numer pięćdziesiąt cztery, gramy o tysiąc osiemset pięćdziesiąt osiem złotych, stawka osiemset złotych. I tak wybrałem trzy zdarzenia, wybrałem bardzo overowe ekipy. No i najciekawsze mecze dzisiaj. Pierwsze spotkanie to Borussia Dortmund z Sevillą. No tutaj myślę, że bramka do przerwy to musi paść. Obie ekipy walczą o awans. W pierwszym meczu było trzy dwa, także jedna bramka tylko różnicy, także Sevilla musi powalczyć, bo ona tu przegrała. Także muszę strzelić dwie bramki na wyjeździe, także muszą ruszyć do przodu. Borussia też jest bardzo ofensywna, także myślę, że bramka do przerwy to jest pewniak. Następnym typem jest Sporting Braga z Victorią Guimarães. No i tutaj mega overowa jak na Portugalię Braga gra u siebie. Myślę, że dwie bramki tutaj to jest pewniak. Guimarães też potrafi strzelać, ale Braga jest tutaj mega faworytem i myślę, że oni tu sami strzelą te dwie bramki. I następnym typem jest Juventus Turyn z Porto i tu myślę, że będą dwie bramki, znaczy nie bramki, przepraszam, cztery żółte kartki. Jest to rewanżowe spotkanie. W pierwszym spotkaniu Juventus nie, no, przegrał na, w Porto, także myślę, że tutaj muszą powalczyć. Myślę, że to będzie zacięte spotkanie, Porto będzie się bronić. Wiadomo, Juventusowi wystarczy jeden zero, ale myślę, że jak Porto strzeli szybko bramkę, to Juventus będzie musiał aż trzy strzelić, żeby awansować, bo dwie to i tak dogrywka, więc myślę, że tutaj będzie dużo fauli, dużo kartek, dużo nerwowości, bo jeżeli szybko nie strzeli Juventus gola, to będzie ciężko o w ogóle mecz bez fauli. Także kartki to jest pewniak tutaj. W pierwszym meczu także było cztery czy pięć kartek, już nie pamiętam. Bardzo fajny typ na cztery kartki, także go biorę, a to jest ważny mecz, bo to jest Liga Mistrzów, a nie jakieś tam ligowe spotkanie. Nieważne. Także myślę, że tutaj jest bardzo ważny mecz. Także o cztery kartki jestem pewien. Także jak zwykle na kanale konkurs do wygrania pięćdziesiąt złotych, to trzeba robić, subskrybować kanał, dać łapkę w górę i w komentarzu typować dokładnie pierwszą minutę bramki i dokładny wynik meczu pomiędzy Sportingiem Braga a Victorią Guimarães. Oczywiście wynik zero zero nie bierzemy pod uwagę, także kto trafi dokładną minutę i wynik wygrywa pięćdziesiąt złotych. Także powodzenia, zieloności, elo.